Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj zrobię trzy multisummony na nowym Dokkan Festival Android siedemnaście i osiemnaście. Oczywiście widziałem, co jest na rocznicy, jest Broly, jest Gogeta, są mega O P, w sensie no... I tak naprawdę każdy gracz może w tym momencie powiedzieć: dobra, ludzie, nie summonujcie do rocznicy. W zasadzie to zawsze tak się dzieje, są zawsze jakby już tak powiedzmy cykliczne te summony, które jakby warto robić. No i zawsze to jest jakaś rocznica, zawsze to jest jakiś Saiyan Days, te sprawy. Mm, ale tego typu banery, gdzie dają dosyć dużą promocję i ja nie mam dużo z tych postaci, według mnie i tak są opłacalne do zrobienia. Tym bardziej dla mnie, gdzie ja no jednak mam dużo tych kamieni, to te dziewięćdziesiąt, które teraz mogę wydać, czy jakąś taką podobną ilość, nie jest dla mnie aż takim wydatkiem, a może się trafi coś, czego nie mam. O wow, ten summon to w ogóle... Dobra, no co w ogóle, co, o co tutaj w ogóle walczymy? Walczymy o God Goku przede wszystkim. Nie wiem, na jakim banerze on jeszcze będzie, ale ktoś, gdzieś tam widziałem na Reddicie, że ktoś pisał, o God Goku będzie też za miesiąc, także pas całkowity, no może i będzie. Android siedemnaście osiemnaście jest według mnie też fajny, ze względu na to, że możemy użyć jakby <clears throat> jest Kaioken Goku S T R, który no swoim active skillem i super atakami w odpowiednich jakby warunkach potrafi niszczyć eventy. Mi się to bardzo rzadko zdarza. Myślę, że Android siedemnaście osiemnaście jakby może pomóc, żeby to się zrobiło, żeby on mógł używać tego Active Skilla normalnie. Ja nie mogę, jakie biedne summony. Wow. Hmm. Co to w ogóle jest? Planetary Destruction. O, i Space Traveling. Dobra, jedziemy dalej. Ehm, tak naprawdę pierwszy, no to chyba był tam za dwadzieścia pięć, no to najbardziej się opłaca. No ten za czterdzieści zamiast za pięćdziesiąt, to no zawsze dziesięć Dragon Stone'ów mniej. Ja i tak e, próbuję. Poza tym na banerze mamy Kale, która jest świetną U R-ką, S S R-ką, której <laughs> nie mamy za bardzo drużyny do niej. Jest Pchy Kid Goku, którego też uwielbiam. Mam go na jednej kopii, wylosowałem na jednym z ostatnich banerów i naprawdę jest warty, wow, warty użytku. Eee, ale ten summon to mi słabo wyszedł. No i trudno, nie trafiłem, nic, a nic, e, nic z polecanych, mm, smutne. A mówię, nie najgorsze są. No i jedynie co tu jest jeszcze jest Videl, która no jak wyszła tam ileś tam lat temu, to jako Peppy Gals była mega mocna, to w tym momencie jest raczej niekoniecznie gdziekolwiek potrzebna.
Także mamy summon, na którym jest promocja, na którym ja nic nie trafiłem, ale wy możecie trafić, także aż tak nie odradzam, ale tak jak mówiłem, Gogeta czy Broly na rocznicę będą dużo lepszym wyborem i chyba w marcu czy w kwietniu, w marcu będzie kolejny większy jakiś summon, także możecie zbierać kamienie. Poza tym i tak będą jakieś summony lepsze, no chociażby ten ostatni karniwal był e, z dobrą sprawą. Dobra, co jeszcze poza tym mamy? Niewiele, szczerze mówiąc, jakby jest tam jakiś e, kolejny e, story Dragon Ball Stories Event, jest Dokkan Awaken i Extreme Z Awaken do darmowych postaci z, no, z tych story eventów, z turnamentu jakby. Nic wielkiego, tak? Będziemy mieli Eza Jirena, to jest troszeczkę takie bardzo disappointing, no żałosne, że tak powiem, nawet nie, że brakuje mi słowa disappointed. No taki rozczarowujący jakby, no, no nie, Jiren powinien być czymś mega kozackim, a po tym Eza, na który i tak już trochę czekał, no nic się tak naprawdę nie zmieniło, nie będziemy go za bardzo używać. Chyba że na jakiś, nie wiem, S B R, bo trzeba będzie. Także będzie gdzieś tam poboczny. Tu nie wiem, co będzie dodatkowe na Extreme Z Awaken. Mm, nie wiem, nie pamiętam, jakie tu newsy były, nie patrzyłem jeszcze. Ciekaw jestem, który hit dodatkowy jakiś będzie miał Eza. I tak naprawdę to tyle z takich rzeczy. Tu jest ciekawa rzecz, Super Dokkan Summon Ticket Collection Mission. Mm, nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy. No i tyle. Także tak naprawdę się nic za bardzo nie dzieje. Mamy kolejny taki, jak to ostatnio czasy na zbieranie, robienie tych eventów, story, jakiś tam Elder Kai wpadnie zawsze z tych story eventów, na zrobienie Dokkan, e, Dokkan Extreme Z Awakenów, tych dwóch nowych postaci. E, tu jest Dokkan Festival, tu mamy właśnie Eza do Android siedemnaście i osiemnaście. Oczywiście trzeba ich mieć, bo im jeszcze nie zrobiłem um, Awakeningu, ponieważ medali jeszcze nie zgarnąłem. Mm. Także powolutku, powolutku. To chyba na tym evencie są te medale, także tutaj można im zrobić Awakeningi. I tyle. No tak naprawdę, tak jak pisałem komuś w komentarzu, mam taki też w tym Dokkanie okres taki, że no, nuda, naprawdę wieje nudą z tego eventu. Jak chcecie, możecie z czwartego poziomu dropić taką surowce i to kupujemy za to Elder Kaje w Baba Shopie, ale ten event już chyba trochę jest, także albo był i go ponownie odświeżyli, sam nie wiem. I polecam kupować te klepsydry, zawsze się mogą przydać, a to jest jednak te Baba Pointy, to jest taka waluta raczej łatwa do zdobycia według mnie, jedna z łatwiejszych, także tu można to śmiało kupować.
I co? Ostatnio w ogóle <clears throat> no za red coiny raczej bym nie kupował. O, God Goku cztery, a bo to jest U R K, nie S S R K. I tak bym raczej nie wiem, no do kupienia jest świetny. Ja go mam bez kopii. Tam, gdzie go można użyć, to go używam. Guard, uniki, dobry, jeden z najlepszych leader skillów w grze. No świetny gość jest w ogóle. God Goku. Mm. Gdzie tutaj coś jeszcze było ciekawego? A tutaj Elder Kaje. Chyba że ja to po prostu grałem ostatnio sobie na, za, ski, za klucze. W każdym bądź razie już mam walutę, także nie muszę tego grać. Ale zawsze jakby staram się być naszykowany na ten evencik, żeby no właśnie tak jak teraz nawet go nie grałem, tylko kupiłem od razu. Także dwa Elder Kaje do zgarnięcia i tyle. Dobra, trzymajcie się, cześć.